Sprawdzamy szczelność w silniku 1.8 turbo. Kod silnika BFB 163 konie mocy. I co tu zrobiliśmy? Taka puszka, zamontowany wentyl. Oczywiście przy pompowaniu od razu sprawdziłem sobie ten element, czy tutaj nic nie leci. No i nasłuchujemy, czy gdzieś nie syczy. Tutaj mamy odmę odłączoną, zaślepioną śrubokrętem, tu też nic nie leci. No i jakie nieszczelności znaleźliśmy? Po pierwsze, podciśnienia podłączone przez gazowników trochę puszczało na nich. W tym tutaj nie było wklejone na gwint, też puszczało. No i na tym to już w ogóle gwintu tam jest połowa, więc po prostu trzeba było to wkleić na klej i dokręcić mocniej i najlepiej tego nie ruszać. No niestety tak zrobili. Druga sprawa. Ezektor puszczał tutaj na łączeniu obudowy. Z tego co czytałem, to nawet nowe lubią puszczać. Sklejony klejem superglue normalnie na, tak jak radzili na internecie, żeby to zrobić, ewentualnie zmienić na nowy i nowe też czasami podobno puszczają. Uszczelniłem, tu już nie leci. No i co jeszcze znaleźliśmy? Bulgotanie w misce, z tego co wyczytałem, to jest normalny objaw, ale mamy też tam drobne nieszczelności przy wtryskach. Jedynka niby tam dużo nie puszcza, ale trzeba by się tym zainteresować i po prostu to zmienić w przyszłości. A tak poza tym w VCDS-ie nie było jakichś tam większych spadków ciśnienia. Dziury jakiejś tam dużej nie ma, więc po prostu pouszczelniamy to, co było do zrobienia i może będzie troszkę tam lepiej, nie?